Witam, tu Supełek. Jesteśmy w miejscowości Rzadka Wola. Jedziemy z kombajnem nową. To jest województwo kujawsko-pomorskie, okolice Włocławka. Właśnie gospodarz już jedzie przed nami, nas prowadzi do miejsca rozładunku. Piotr!
Wie pan co?
My tam jedziemy?
Może najprzód... Tak, tam się wjedzie i do tyłu. To firanka nawet wjeżdżała tutaj.
Ale idzie...
Nie lepiej pusto wtedy do tyłu.
Ale najprzód może zwalimy.
Dzień dobry. No tutaj go zwalimy, nie?
Tak, tak. No tutaj nawet firanka wjeżdżała i do tyłu i...
Chyba że tu zwalimy.
No tutaj jak teraz stoję, mi się wydaje. Tylko czy tam podjedzie ładowarką, żeby...
Ładowarką? Wy macie ładowarkę?
Tak, tak.
Ale czy tam podjedzie, żeby zwalić header?
I do przodu tutaj do...
Podniosło się koło? Piotr! To weź ten zawór, otwórz.
Proszę?
Otwórz ten zawór. To tam coś dożył, on piachu podsypał pod tym, pod koło.
No, niepotrzebnie teraz, zacząłeś.
No niepotrzebne, ale ja kurde, nie wiedziałem, że... Bo on mi tam coś pokazał, tam coś, ja myślałem, że tam trzeba wjechać. Trochę tak poszedł jakby.
Tylko tak ty tu wiedziesz, to też ruszysz? No aha, bo ktoś... No dobra.
No na pusto to wiesz, to tam... Dobra, nie ma co, bo to się jeszcze zrobi. Zaczynamy rozładunek.
No to jest header, to i tak będzie za chwilę porysowany od spodu.
Darek, ty, od spodu to i tak się porysuje. Tylko tu, żeby o te rurki nie zawadził. Przywrotnej strony.
Na siebie, jak możesz.
Na siebie.
No. Dobrze. A szerzej na siebie, jak możesz.
Do góry nie poleci. No.
No. Dobrze, dobrze.
Jak może na siebie, to bierz na siebie.
Jest w powietrzu.
Bo tutaj ledwo, ledwo to złapało.
No bo tam właśnie słabiej wjechał z tamtej strony. Dobra jest.
Ale troszkę do góry, bo tam jest skrzynia, a te koło ci zahaczy.
Przejdzie, przejdzie. Tylko czy on się wmieści tam, żeby ten header postawić?
Chodźcie, weźmiemy tu wózkę.
A jak możesz, to tak na kołach, żeby on tak...
Dobra, bo teraz wezmę blachę.
Właśnie, o to.
No.
Trochę daj do góry. Jeszcze niżej.
Byś na kółku, no,
Korbanek takim sprzętem te handlował różnym, a się
niżej na kółku, a tam by musiał zejść na dół, nie?
Na dół.
No jest. Dobra, jest.
No jedna jest, ale tam tych na dole nie włożymy.
Jedna jest.
Koła pozakładane, będziemy zjeżdżać teraz z lawet. Odpalił i jedziemy.
Trochę tu.
Widzisz? A ty mówiłeś, że w godzinę wypchą. Żeby tylko wziął.
Prosto, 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 tu nie tak mocno. Ale prosto koła. Drugą, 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 drugą. Dobra, jedź. Stop. Stop, stop, stop.
Nie wiem, czy to przejdzie.
Kurwa, też nie wiem. Stój, stój, stój! To byś musiał bardziej się trochę tutaj przybliżyć, bo tam zaraz... Daj do przodu trochę. Ale koła w drugą stronę, w drugą, w drugą, w drugą.
A może tutaj przejedzie.
A tu...
Przejedziemy tutaj, a może
A tam przejedziesz? Nie no, zobaczymy tu. Spróbujemy tu, dobra. I teraz kręć w drugą. Ale tu chcesz jechać czy tam? Tu.
prosto, prosto,
Nie, nie kręć, nie kręć.
prosto.
A prosto kołami.
Nie, poczekaj, poczekaj. Nie. Za mocno jesteś z tamtej strony. Nie jedź do tyłu, nie jedź do tyłu. Bo tam zaraz kurwa zleć. Jedź do przodu i trochę tak.
Ale tu jeszcze ma.
Nie kręć, nie kręć, nie kręć. No, prosto. Dobra, dobra, tak jak teraz. Dobra, teraz doj do...
Mów, bo za dużo ludzi mi pokazuje. Gdzie jest?
Trochę w tą stronę.
Tu, no.
Tak.
I do tyłu.
Tyłu. Tak. Teraz pan prostuje. I cały czas do tyłu. Teraz trochę w tą.
Dużo ludzi pokazuje, że...
Jeszcze, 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 jeszcze. I do tyłu. Jeszcze trochę. Tak. Jeszcze, jeszcze.
Za dużo kierujący ruchem.
No, no. O, tak, teraz.
Nie za mocno, nie za mocno.
Nie za mocno, tak, tak.
Przejdzie. Przejdzie. Jeszcze tu. Przejdzie, przejdzie.
Dziękuję.
I tu taki mały upominek. Żeby sprzęt się dobrze sprawował, trzeba go opić.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. No tak, tradycyjnie.
No.
Dziękuję bardzo.